Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Wspaniały tekst. Ten 15 rozdział sobie zaznaczyłem kiedyś, bo tutaj podpisali o zmartwychwstaniu Chrystusa. Ja sobie zaznaczyłem Ewangelię zbawienia. A to, co tutaj powiedziane, to, co Paweł powiedział, to jest zbawienie. Tylko czy w to uwierzą, czy nadaremnie, czy nie nadaremnie, to zależy, ale jak tu wspaniałe Paweł opisuje. Ewangelia, czyli dobra nowina, którą wam zwiastowałem, którą też przyjęliście i w której trwacie, i przez którą zbawieni jesteście, jeśli ją tylko zachowujecie tak, jak wam ją zwiastowałem, chyba że nadaremnie uwierzyliście. Kilka razy Paweł tutaj mówi o słowie nadaremnie, nadaremnie. Tutaj w 10 wersecie też. A łaska Jego okazana mi nie była daremna. W 14. I kazanie nasze daremne, daremna też wiara wasza, jeśli Chrystus nie został wzbudzony. Ta dobra nowina, ona polega na tym, że Chrystus umarł za grzechy nasze według Pism. Ta dobra nowina zbawienia, ona polega na tym, że Chrystus umarł za grzechy nasze i z martwych wstał i Jego widzieli. Wszyscy, a na końcu i Paweł. Wszyscy widzieli. I wszyscy mówili o tym, o tej wspaniałej, dobrej nowinie, że Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy. To wspaniała nowina. Nareszcie jest możliwość zostać się bez grzechów, być wyczyszczonymi, być czystymi, bo Jezus Chrystus wykonał Pisma. W Jezusie Chrystusie dokonało się. I mamy świadków. Kefas, 12 i inni, i na końcu Paweł. A dzisiaj my. Też my znamy tej dobrej nowiny. My czytamy o tym. Tylko czy wiara? Daremna, niedaremna. Czy kazanie daremne, czy niedaremne? Czy wierzymy w to, że Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy? Że możemy żyć bez grzechów?
Jesteśmy wolni. To jest wspaniała nowina. Tak jakby siedzieliśmy w uwięzieniu i ktoś przychodzi do nas i mówi: wola, jesteś wolny, idź, więcej nie grzesz. Idź, jest możliwość, nie wracaj tu. Ta dobra nowina, ona już idzie i idzie i idzie, ale tak dużo ludzi po prostu nie wierzą. Nie wierzą i ta dobra nowina dla nich będzie kiedyś złą nowiną. Ale zanim człowiek jeszcze oddycha, zanim jeszcze żyje na tej ziemi, widzi, słyszy, odczuwa, jest możliwość tej dobrej nowinie uwierzyć, że Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy. O tym można mówić tysiące razy i miliony razy, że Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy. Żeby tylko to pamiętać. Księga Izajasza, 6 rozdział, od 10 wersetu. Znieczul serce tego ludu i dotknij jego uszy głuchotą, a jego oczy ślepotą, aby nie widział swoimi oczyma i nie słyszał swoimi uszyma i nie rozumiał swoim sercem, żeby się nie nawrócił i nie uzdrowiał. I rzekłem: dopókiż, Panie? A on odpowiedział: dopóki nie opustoszeją miasta i nie będą bez mieszkańców, domy bez ludzi, a kraj nie stanie się pustynią. Pan uprowadzi ludzi daleko i w kraju będzie wielkie spustoszenie, a choćby została w nim jeszcze dziesiąta część, ta ponownie będzie zniszczona jak dąb lub jak terebint, z którego przy ścięciu został tylko pień. Pędem świętym jest jego pień. Tak jak dąb, to wszystko będzie zniszczone. Wydaje się mocne, takie wspaniałe, ale jak nie ma wiary, jak nie ma tej dobrej nowiny, to ta cała moc, ona robi się niczym. Daremna wiara. Pierwszy rozdział Izajasza.
28 werset. Odstępców zaś oraz grzeszników spotka zagłada, a ci, którzy opuszczają Pana, zginą, bo wstydem się okryjecie z powodu dębów, w których macie upodobanie, i rumieńcem zapłoniecie z powodu gajów, które lubicie, bo staniecie się jak dąb, którego liść zwiędnie, lub jak ogród bez wody. I mocarz stanie się paździerzem, a jego dzieło iskrą, i spłoną obaj razem i nie będzie komu gasić. Ten paździerz to takie odpady od pakuly. Może ktoś kiedyś widział pakuly, to takie odpady i oni bardzo dobrze zapalają się od iskry. Żeby rozpalić ognisko, to wystarczy jednej iskry, żeby ten paździerz podpalił wszystko. Tak samo wygląda człowiek, który myśli, że jest jak dąb, taki mocny, że może pójść tam albo indziej. Mając Ewangelii dobrej nowiny tego, że jesteśmy już wolni, żeby nas Bóg zachował, żebyśmy nie chodzili między tymi dębami, między tymi gajami. Czym jest ten dąb? To to, co pochodzi od Amonician, Moabician, z Babilonu, z Egiptu. To te dęby. Czy to zniknęło? Już nie ma tego? No nie. To wszystko jest i teraz. Jest to wszystko w sklepach, na ulicy. Wszędzie człowiek, jak tam chodzi i myśli, że jest takim mocarzem, to spłonie. Nie będzie owoców. Bardzo często można zobaczyć, jak ludzie w religiach, myśląc, że jakieś ubranie, czy buty, czy jedzenie, czy cokolwiek z tego światu jest fajnie takie, że pokazują w tym, że to błogosławieństwo od Boga, że mogą sobie pozwolić na takie rzeczy. Przychodzą w zgromadzenia w tych religiach i myślą, że bohatery są, że mocarze. Ale Bóg przez Izajasza mówi, że to wszystko spłonie. To wszystko będzie zniszczone. Psalmy bardzo dobrze zaczynają się. Pierwszy psalm.
Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w zakonie Pana. I zakon Jego rozważa dniem i nocą. Będzie on jak drzewo zasadzone nad strumieniem wód, wydając swój owoc we właściwym czasie, którego liść nie więdnie, a wszystko, co uczyni, powiedzie się. Nie tak jest z bezbożnymi, są oni bowiem jak plewa, którą wiatr roznosi. Przeto nie ostoją się bezbożni na sądzie, ani grzesznicy w zgromadzeniu sprawiedliwych. Gdyż Pan troszczy się o drogę sprawiedliwych, droga zaś bezbożnych wiedzie donikąd. Trwajmy w tej Ewangelii. Wierzmy temu, co tutaj jest napisane. Zachować wszystko, co tutaj jest zapisane. Zachować tak, jak wam zwiastowałem, mówi Paweł. Dokładnie tak, jak zwiastował. Był ukrzyżowany za nasze grzechy. Jak nasze serce gdzieś pragnie, nasze emocje pragną gdzieś do tego światu, zobaczmy na Golgotę, zobaczmy na krzyż. Patrzmy tam, w tą stronę. Czy to jest potrzebne dla krzyża? Czy to musimy tam iść? On zmartwychwstał trzeciego dnia. On jest Panem. On jest zwycięzcą. O tym krzyczy wszystko, że On jest Panem. On jest Królem. On zwyciężył grzech. On zwyciężył wroga dusz ludzkich. Teraz mamy Pana, mamy Zbawiciela, mamy tego, który nas poprowadzi do tych czystych wód. Czystych. Nie musimy karmić się czymś z tego świata. Trwajmy w tym. Niech Pan nas prowadzi w tym. To wspaniałe życie. Patrzeć tylko na to, co Jego. Żyć tylko tym, co Jego. Jego Słowem, Jego społeczeństwem. Będąc wspólnie, razem, w jednym duchu, którym nas ucieszył. Dał nam nowe życie. Trzymajmy się tego życia. To jest dobra nowina. Chwała Bogu. Amen.